Action kobietki i mały przeglądzik. Chodźcie. Promocja tygodnia, ale to chyba nie chcemy, nie? Chyba nie. dwadzieścia trzy złote takie taczki dla dzieciaków. Jakiś regał na promce. dziewięćdziesiąt dziewięć. No i leżaki. Też dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale dobra, chodźcie. Idziemy na jakiś... Idziemy w głąb. Tak sobie myślę, że może na odzieżówkę pójdziemy. Co wy na to? Dawaj, bab. Mały przystanek. dziesięć złotych. dziewięć pięćdziesiąt. No te znamy. Okej. To trochę po całości, potem na odzieżówkę, co? Jest plan, chodźcie. Na nowościach czternaście złotych. Takie lampiony. Te zielone wybrane, czyli co? Bardziej się podobają. Na to wychodzi. O. To to już chyba było, co? pięć złotych jak coś. No te lighty. Okej, coś widzę. dwadzieścia dziewięć złotych. To jest na baterię. Tak się wydaje. O. Dla mnie nowość. dwanaście? Gdzie dwanaście? dwadzieścia. O. Jaki to jest wymiar? trzydzieści osiem na pięćdziesiąt, ale ja chyba tego nie wyjmę. Nie, bo tu polecam te z boku. Dobra, to nie ruszaj, babo. To może, o, tak zbliżymy. Tak mi się wydaje, że tutaj też na nowościach czterdzieści złotych, wymiar pięćdziesiąt na siedemdziesiąt i jeszcze tutaj coś takiego. Również pięćdziesiąt złotych. Białe i czarne jeszcze. Takie ramki z takim kwiatem. O, tam czarno. Na nowościach na pewno. Tu jest fajny widoczek, co? pięćdziesiąt złotych. Ale to akurat znamy. Widzę ładną świecę. czternaście dziewięćdziesiąt pięć? Nie, chyba ktoś przestawił. Gdzie te świece są? O, tutaj. O. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt pięć. Już tak mi się bawię. Bezzapachowa. Przynajmniej ja nic nie czuję. Jeszcze z takimi kamyszkami. dwadzieścia złotych.
Tak idę, idę, to znicze. To myślę, kręć babą. Pierwsza raz się spotkałam. sześć złotych. Albo coś takiego. cztery siedemdziesiąt pięć. Były znicze w Action? Kobietki. Babo nie widziała? Nie wiem. trzy czterdzieści sześć i osiem. Coś takiego. Może godzinę? dziewięćdziesiąt? czterdzieści dziewięć godzin. A tutaj nie jest podane. Czekajcie, coś widzę. Taka dekoracja ścienna. O, nawet dwa kolory. czterdzieści złotych. Na nowościach. Widzę coś fajnego. Taka szafka, szafka, baba. <laughs> Czekajcie, no, wydukaj. Szafka. trzydzieści pięć na trzydzieści na sześćdziesiąt. Wszystko wybrane. Nie mam ceny. Ale prezentuje się całkiem, całkiem, co? No. Takie wymiary. No gdzie tu jest jakaś cena? Pod laptop pięćdziesiąt złotych. Ale kręciłam to, dobra. To lecimy dalej. Z szufladą sześćdziesiąt dziewięć. Wymiar trzydzieści osiem na trzydzieści na czterdzieści siedem. Ale ciężkie. O, tak do światła trochę, co? No. W ogóle fajna lampka, co? No. Te stoliki chyba na nowościach, co? czterdzieści pięć złotych. Jakie to są kolory? O, a takie. A to jest to samo? Nie, gdzie? Ten ma czarny środek, a ten ma jasny. I jeszcze tam coś? Ja nie widzę. Także jak coś, to piszcie. Ten jaką magiczną kulę tu trzyma. Co to się z tą kulą robi? trzydzieści dziewięć złotych. Tam coś lata? Chodźcie, zobaczymy. Lata tam co, czy nie? Lata. Ojejku, jakie ładne. Zobaczcie. Mega. Lata i świeci. Taki misio. czterdzieści złotych do dziecinnego. I tutaj jeszcze jakieś truskawki, ale to dwadzieścia siedem złotych. Nie wiem. Skręcimy. Fajna, nie? Cytryna. I tam jeszcze jest jabłko. Jabłko kojarzę. Dobra, znamy to. Okej. Coś tutaj mamy. trzydzieści dwa, dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj są trzy te szufladki.
Tak patrzę, co to za taca? A to jest podkładka, zobaczcie. <laughs> Się babo w błąd wprowadzili. No dobra. Fajna taka taca. Taca trzynaście, a podkładka też trzynaście. Niemożliwe. To nie jest cena tej tacy. Chyba. Ładne poduszki, ale ja już je podnosiłam. Ale fajnie wystają, to myślę, kręci babo. dziewiętnaście złotych. Łączka, nie, dobra, nie powtarzamy. Okej, zmieniamy alejkę, chodźcie. O, jakie holo, jakie nowości. Która kobietki? Nie wiem, ta różowa może? siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, ale błysk. Ładna? Dobra, podniesiemy jeszcze tą białą, taka holo, trochę perłowa. Zobaczcie, miałam telefon. Tutaj jeszcze takie. To jest taki ala tulipan, co? No. dwanaście złotych. Tam jeszcze są białe. Ten kolor wybrany. Bardzo ładny. Chyba najładniejszy. Jeszcze o, taki. I ten zielony. Który kobietki? Trzaśnij na babę jako miniaturkę. No, znowu nie będę miała co dać. Okej. Mamy to. Idziemy dalej. Ładne te bukieciki, ale to chyba nie jest nowość. Ale takie ładne to myślę. Podejdę. Tutaj jeszcze jakieś takie dekoracje, motylki w różnych kolorach. Te kwiatuszki na nowościach. Wyjdziesz ty? Może i wyjdziesz. Czekajcie. Zobaczymy, ile tego kwiatuszka na gałązce. O, a tyle. A jaka cena? Chyba osiem złotych, ale nie mam pewności. Są jeszcze żółte. Fioletowe, ładne. Może tak odjadę? Taka łączka. A ta? Chyba ta sama cena. Wszystko tutaj pod tą cenę osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. O. A tutaj tych ile jest? Zobaczymy. O, a tyle.
No. Jako bukiet? Mega. Chociaż chyba brałabym te polne. Trzeba się wybrać, babo, na polne kwiaty. No. <laughs> Najwyższy czas. Dobra, idziemy dalej. Toś wylazła. Nie no, tutaj to chyba nic nie chcemy, nie? Chyba że robimy jaki remont, kobietki. <laughs> Nie, dobra, idziemy. To to się przyda. Taka dwustop-, dwustopniowa drabinka, dwa schodki w sensie. siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt złotych. A ile tu kilo może stanąć? sto pięćdziesiąt. No, to trochę stanie. Nowe podkładki kobietki, ale ładne. One są podwójne? Nie, pojedyncze. cztery dziewięćdziesiąt pięć. Ta jest ładna. Nawet te dwie. Albo w coś w róż. I jeszcze taka mocno szara. Dobra, wracamy. Nie, tutaj nic nie chcemy, babo, kręcisz się. Jaki brokat. No i osiemnaście dziewięćdziesiąt pięć takie termosy. Tutaj mamy pół litra. Albo złoto. Patrzymy to złoto. Na chwilę tu ci pani odłożymy. O, takie złoto. I złoto wybrane. Fajne miseczki. Tu jest ich trzy? Tak. Trzy z przegródkami, stal nierdzewna, siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Wyjdziesz ty? Może. Okay. Z panem zderzyłam. <laughs> Szkło. Jakie? Podwójne, dwanaście złotych. Takie szklaneczki. Na nowości. O. A gdzie ten dział odzieżowy? Nie wiem, kobietki, ale dojdziemy. Póki co dział kuchnia. Jakieś szafki na buty, takie drewniane. Może tak najadę. A jaka cena? czterdzieści pięć złotych. O. No bo te metalowe to kojarzymy, nie? Tak. Jest ogród kobietki, ale co my tu złapiemy? Nie wiem.
Dobra, coś znajdę. A mam, czekajcie. Jakiś kwietnik wiszący. Metalowy, pięć pięćdziesiąt dziewięć. Różne warianty. O, tutaj widzę jakąś nowość. Co to jest? Zbiornik z kranem plus uchwyt. A gdzie ten kran? A jest. O, coś takiego. trzy, trzy litra. Tak na kemping. W takich kolorach. Okay. Dobra, jest odzieżowy. Póki co skarpetą to kuszą, ale skarpety to chyba nie chcemy, nie? Nie, idziemy na konkrety. Chodźcie, no chyba, że gaciorek. <laughs> Widzę fajny. O, taki kolorowy. siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Po ile to jest? Po dwie sztuki.
Kogo? Nie, bo pani go nie wkasuje, bo nie znajdzie go.
O, jeszcze takie. To ktoś rozpakował, to zerkniemy. Chodźcie.
Dobra, tu nie ma. A tu nie będzie kolorowych, nie?
O.
Tutaj jeszcze mogą być.
Albo jeszcze, o, takie. Fajne bokserki damskie, sześć czterdzieści dziewięć. Do tego mamy takie staniczki, dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. Jak to jest? Rozmiary łączone S na M, L na X L. Podobnie tutaj z tymi
Jeszcze takie zobacz, masz.
shortami. No takie shorto bokserki.
Czy to jest to samo?
Ten kolor ładny. Fajne? dziesięć dziewięćdziesiąt pięć. jedenaście złotych. Pokaż się. Okej. Męskie. dwanaście, trzynaście złotych. I widzę jakieś portfele. sześć złotych. Cóż za cena. A nie, on był tu. Okej. Taki środek. I takie kolory. A to to podnosiłam. Okej. trzydzieści złotych. Ale różne są tutaj te stroje. Dobra. Może jeszcze za wcześnie, no nie? Może. Męski lacz. W takim kolorze. A ten kolor wybrany. Ale jeszcze są czarne. W sumie też wybrane. O. A na damskim? Na damskim mamy coś takiego. Ale też wybrane. A nie, tutaj są. dwadzieścia sześć złotych.
Albo takie zwykłe. Basenowe, osiemnaście. I tam jeszcze w takich kolorach. O, patrzymy jeszcze jakie klapki. No patrz, babo. Coś takiego. Albo czarne. No, serio się zahaczyła. Czekajcie, dobra, już jestem. Musiałam się na chwilę rozłączyć. Jakieś shorty bawełniane, trzydzieści cztery złote. O, tutaj mamy rozmiar M. Mhm. Na chwilę damy panie tu. Co tu jeszcze jest? Jakiś kombinezon. A te shorty gdzie? A tutaj. Krótsze, dłuższe. Chwalą się, że bawełna. Ładne te zielone. Okej. Jakieś sukienki tutaj widzę. Za trzydzieści dziewięć złotych. A to jest akurat kombinezon. Aha, czyli ten czarny kombinezon też pod tą samą cenę, trzydzieści dziewięć złotych. I kiecka, jakaś kiecka. O, akurat mi się wziął ten kombinezon. Tutaj jakieś spodnie, takie dzwony. Mhm. Dobra, idziemy dalej, co bo... No nie, no nie będziemy w tym tutaj tego wyciągać, nie, bo później tak ładnie tego nie odłożę. Patrzymy to, co zapakowane, co? O, tutaj też te kombinezony. To chyba spodnie. Mhm. O, i sukienka. Na ramionkach. dwadzieścia jeden? Nie. trzydzieści, ale to są shorty. dwadzieścia jeden złotych. Okej. O. A to są chyba shorty. I spodnie. No to trzeba sobie przykucnąć i po, pooglądać kobietki. dwadzieścia jeden złotych. A tutaj szałowy wzór. dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt pięć. Takie kiecki. O. Tak sobie zobaczymy tutaj te, te ciuchy i kończymy. Ładna bluzeczka. czternaście albo dwadzieścia jeden. czternaście chyba.
Tutaj kiecka. Koszulka z taką koronką trzynaście. W takich kolorach. Patrzymy, czarną. Chodźcie. Mhm. I co tu jeszcze chcemy? Takie zwykłe. Serio? Co mi tu spadło? I, i jeszcze jak? Nie wiem, jak ja to odłożyłam. Siedzi, siedzi. Gdzie to było? A to? Ale poczekajcie, bo przykład, mam tutaj jeszcze takie klepeczki. No, bo sobie zerkniemy, co? dwadzieścia pięć złotych. Albo coś takiego, trzydzieści. Czarne. Okej. Jeszcze coś takiego. Pokaż się pani. Ale nie mam ceny. Ale chyba pod tamtą cenówkę dwadzieścia, nie, trzydzieści złotych. Chyba tak. Te są ładne. Ale, aha, on tutaj jest. Tak, dobrze mówiłam. trzydzieści, czterdzieści dziewięć. Ładny kolorek, no nie? No. To co, kończymy. Fajniutkiego dnia wam życzę. Cześć. No chyba, że co jeszcze znajdę. <laughs> Chwila jeszcze na dział beauty. Widzę, fajne lokówki doleciały. sto dziewięć złotych. Jeszcze w takim kolorze. Wszystko już wybrane. Nawet fajny skręt, no nie? Wychodzi. Albo prostownica. czterdzieści złotych.